I dzień dobry, z tej strony Złomnik, salam alejkum. Znowu Land Cruiser, ale to tylko nazwa łączy ten samochód z tym Land Cruiserem, który opisywałem w innym odcinku z Land Cruiserem. Nazwa Land Cruiser była stosowana przez Toyotę, czy też jest stosowana przez Toyotę na takiej liczbie samochodów, że mógłbym nakręcić 12 odcinków z Land Cruiserami i dalej każdy z nich byłby zupełnie inny i o każdym z nich mógłbym co innego opowiedzieć. A ten jest szczególny, bo po pierwsze ma ciekawą historię, po drugie jest w ciekawej wersji, a po trzecie jest królem, królową Afryki, Bliskiego Wschodu, Arabii Saudyjskiej i pustyni i czego tam sobie jeszcze chcecie. Dla przeciętnego człowieka to będzie Land Cruiser. Dla człowieka, który się zna trochę na motoryzacji, to będzie Land Cruiser setka. Ale dla fanatyków Land Cruiserów to będzie, uwaga, 105. I o tę piątkę się wszystko rozchodzi, o to, że to jest wersja 105, nie Syrena 105, nie, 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 nie. I teraz uwaga, czym się różni 100 od 105? Więc Land Cruiser J100 w swojej wersji luksusowej miał jako pierwszy z dużych Land Cruiserów niezależne zawieszenie przednie. A tutaj, ponieważ to jest dostawczak, jest sztywny most. Nie wiem, czy to będzie widać, ale jeżeli nie będzie tego widać, to musicie mi po prostu uwierzyć na słowo, że tutaj z przodu, o teraz widać, jest sztywny most jak w jakimś jeepie. Jak se wejdziecie na internet i se wpiszecie Toyota Gibraltar, to wam wyjdzie firma TGS, która sprzedaje od bardzo wielu lat Toyoty w wersjach specjalnie uproszczonych do użytku przez siły ONZ i tam jakieś inne siły pokojowe, dla firm prowadzących w trudnych warunkach działania oraz dla wszystkich odbiorców, którzy po prostu potrzebują bardzo prostego samochodu, który jest połączeniem dostawczaka z terenówką i właśnie coś takiego, serię J10 w wersji J105, oferowano w tej budzie. Te Toyoty z Gibraltaru na pierwszy rzut oka się mogą wydawać, że są po prostu ubogimi wersjami normalnych tych dużych Toyot, takich bardziej luksusowych, ale nic bardziej mylnego, bo one się różnią praktycznie wszystkim. Tutaj jest inna konstrukcja przedniego zawieszenia, inna konstrukcja układu napędowego, nawet nadwozie jest inne, o wnętrzu już nawet nie będę wspominał. Te samochody są budowane z pierwotnym założeniem jako takie auta bardzo mocne, bardziej użytkowe, nie luksusowe i to jest bardzo śmieszne, bo obczajcie sobie, jak niesamowicie wszechstronna jest linia modeli Land Cruiser. W Europie ta buda, czyli J10 i w Stanach Zjednoczonych zresztą też, był to samochód bardzo luksusowy dla bardzo bogatych klientów. Znałem osobiście prezesa dużej firmy farmaceutycznej, który w dodatku był jeszcze przez jakiś czas wiceministrem chyba zdrowia, nie pamiętam. W każdym razie był on bardzo bogatym człowiekiem i miał dokładnie takiego Land Cruisera, tylko że w wersji z wypasem. Natomiast w krajach na przykład arabskich, Bliskiego Wschodu, Ten wóz jest traktowany jako użytkowy, czyli po prostu jest to rodzaj ciężarówki, więc Land Cruiser jest limuzyną i ciężarówką w tej samej budzie, to jest niesamowite. Ten wóz idealnie by pasował na grupę Base Models Only, którą Wam szczerze polecam, czyli tak naprawdę jest to model poniżej bazowego. I teraz sobie prześledźmy parę ciekawych różnic w stosunku do Land Cruisera setki, czyli J100 w modelu 105. Oczywiście wiadomo, nawet nie muszę mówić, że grill plastikowy czarny jest inny niż w chromowanej wersji takiej bogatej i że zderzak też szary, nielakierowany w kolorze nadwozia i bez świateł przeciwmgielnych też jest idealnie biedacki. Ale silnik to jest sztos, Wam powiem. Ponieważ tu jest silnik przejęty właściwie z poprzedniej generacji dużego Land Cruisera, czyli jest z J80 do wersji J105, czyli 1FZ, stąd nazwa tego modelu to jest FZJ105 dokładnie, czyli rzędowa szóstka, benzynowa, 4,5 litra, elektroniczny wtrysk paliwa i jakieś tam 220 coś koni mechanicznych. Takiego silnika nigdy nie było w Land Cruiserze J100 na Europę, bo tam był tylko diesel 4.2 turbo albo benzynowy V8 4.6. Z ciekawostek pod maską to tutaj mógłby być drugi akumulator, ale go nie ma, bo to jest wersja maksymalnie uproszczona. Akumulator się znajduje tutaj. Z ciekawostek to mamy na przykład podwójny pasek osprzętu tutaj. Jak się jeden zerwie, to drugi jeszcze ciągnie, na wszelki wypadek tak to jest zrobione. A tam jeszcze jest osobny pasek do napędu kompresora klimatyzacji, czyli jednej z nielicznych rzeczy w tym samochodzie, która jest elementem wyposażenia luksusowego, chociaż trudno uznać klimatyzację za luksus na Bliskim Wschodzie. No a ten silnik to jest prawdziwy skurczybyk. Wszyscy właściciele Toyot terenowych wiedzą, że 1FZ to jest pancerny silnik, a tutaj jest dodatkowo jeszcze pewnie wzmocniony, żeby mógł chodzić na gorszym paliwie i żeby dawał radę i żeby przejechał pół miliona kilometrów. Co najmniej mówię, ten już ma 430 tysięcy za sobą i ma się dalej całkiem dobrze. Jeszcze jako ciekawostkę powiem, że silniki z serii 1FZ są powszechnie stosowane w wózkach widłowych Toyoty, F jak forklift, czyli właśnie wózek widłowy. I te silniki w tych wózkach widłowych też dają radę na gazie, chodzą dziesiątki tysięcy motogodzin. No i tak, auto nie ma katalizatora w ogóle, żadnego. No i też dlatego nie mogło być oferowane w Europie kontynentalnej. A nawet podobno były jeszcze wersje w ogóle bez filtra oleju, gdzie się zmieniało olej co 6000 km. To jest prawdziwe szaleństwo, już stopień uproszczenia tego doszedł chyba do ściany. W każdym razie z tym silnikiem ten samochód jest niezniszczalny, niezabijalny, przetrwa wszelkie możliwe apokalipsy, zombie, zmiany klimatyczne i tak dalej i dalej będzie jeździł. Kolejną istotną różnicą w stosunku do Land Cruisera J100 jest oczywiście bagażnik, czyli dzielone drzwi bagażnika. W Land Cruiserze J100 były jednolite, tutaj są dzielone na dwa, jest mniejsza i większa część, cyk, fik i pach.
I tym sposobem nam się pojawia bagażnik, który oczywiście służył również do przewozu osób, ponieważ jest to wersja 10-osobowa. Z przodu siedzą 3, z tyłu siedzą 3 i tutaj siedzą jeszcze po 2, czyli 3 plus 3 plus 2 plus 2 daje razem dyszkę. Więc będę teraz siedział za samym sobą, za sobą w bagażniku i zobaczymy, jak się w tym bagażniku zmieszczę. O jest, prawie mi się wywalił. A to potem się z tego zrobi bloopera. Proszę bardzo, się siedzi tutaj w pozycji tragicznej, no bo oczywiście fotel jest nisko, a podłoga jest wysoko, więc znowu mam kolano, tak że mogę kolanem wybić szczękę. Ten samochód w ogóle był kupiony przez Organizację Narodów Zjednoczonych i całe swoje życie spędził na terytorium Ukrainy, gdzie właśnie w ramach tego UN czy ONZ działał. Między innymi był w Ługańsku. Taka sytuacja. Spójrzcie, jak pięknie się prezentują boczki drzwi bagażnika od wewnątrz. To już prościej się nie dawało, a tak się prezentuje ta ławeczka z bliska. Ma bardzo ładne oparcie i tak w ogóle cały ten samochód jest wybity taką właśnie wykładziną, takim skajem, no w sumie dosyć paskudnym, który na tyle nie podobał się użytkownikom tego auta oryginalnym, że zlecili obszycie całego wnętrza bardzo ładnymi, miękkimi pokrowcami, dzięki czemu jest przyjemniejsze, tylko te ławki w bagażniku zostały takie skajowe. Tak to wygląda w wersji złożonej, a jak chcemy to rozłożyć, sobie bierzemy za tutaj ten paseczek, odpinamy sobie ten pasek, rozkładamy sobie tę nogę, a potem sobie robimy tak i można upychać tutaj Arabów. Ja jestem pasażerem, wyrywam dermę z siedzeń. Żono, jakbyś się zastanawiała, gdzie jest ścierka w kuchni do wycierania naczyń, to jest na mojej głowie, dzięki. I kolejna różnica między J100 a J105 to są dopinane z przodu piasty. Nawet nie będę mówił, co o tym uważam, bo i tak wiecie, ale śmieszne jest to, że jest na nich napisane Aisin, to jest marka Toyoty, która robi bardzo dużo osprzętu do tych samochodów, więc żeby 4x4 działało, trzeba dopiąć piasty przednie, no mniej więcej jak w Oplu Fronterze albo w Uazie. Oczywiście tylna kanapa się składa do pionu, jak to w typowym wanie, i powstaje wtedy ogromna przestrzeń ładunkowa. Jest tak ogromna, że można wejść tamtędy, przejść sobie tędy. Zaraz wam pokażę. O, siema. I teraz tę kanapę sobie robimy tak, a potem sobie robimy tak. A teraz siadamy za samym sobą. Przy czym jest to formalność, bo to jest Land Cruiser, więc jest ogromny. To jest ta seria Land Cruiserów dużych. Na pewno wiecie, jak oglądacie mój kanał, że Land Cruisery dzielą się na duże i małe. I duże to było J5, J6, J8, J10, J20, J30, a małe to pozostałe. I teraz ta szokująca prostota tego samochodu sprawia, że kiedy różni motacze od wypraw o nim myślą, to są cali mokrzy z ekscytacji, że mają takiego bardzo prostego Land Cruisera, który jest idealny w trudne warunki. Jak się zepsuje, to łatwo go naprawić. Jeśli się nie zepsuje, bo jest zrobiony z zapasem materiałowym, Dosłownie wymarzone auto na wyprawę. Na szczęście większości z nich nie stać na te wozy, bo one już są drogie, kosztują kupę kasy, a jeżeli są w ogóle dostępne, to są dostępne z dieslem 4.2, a ten jest benzynowy 4,5, więc jest jeszcze ciekawszy. Tu na drzwiach jakby było słońce, to byłoby jeszcze widać ślady po naklejkach. W Ukrainie to jest OON czy OOH, właściwie nam się kojarzy, ale jak to jest Objedinnych Organizacja, nie wiem dokładnie, coś tam, coś tam, w każdym razie naklejki były, nie ma. Jeżeli chodzi o oświetlenie wnętrza, no niestety jest jedno centralne, drugie jest z tyłu nadbagażnikowe dla pasażerów trzeciego rzędu, trzecich rzędów właściwie, ale nie ma przedniego, także widać, że to jest bardzo biedna wersja. No i normalnie ten element tutaj centralny jest podłokietnikiem, ale jak się go weźmie i się go podniesie, to nam się pokazuje z przodu oto kanapa, więc idę teraz usiąść po środku, obok samego siebie. No to hop, na środkowe miejsce. Uwaga, zobaczmy, czy to jest w ogóle możliwe, bo zobaczcie, tutaj teoretycznie poduszka do siedzenia jest. Problemem stają się nogi, które zasłaniają trochę dźwignię do obsługi napędów i dźwignię do zmiany biegów. Ale o dziwo, jeżeli się pogodzimy z tym, że siedzimy w takiej koślawej pozycji, to da się jechać, bo tutaj jak usiądzie pasażer i położy nogi tutaj, to jakoś wszyscy się zmieścimy, jak na drodze z motocyklistami. Wszyscy się zmieścimy. Jezu, zobaczcie, jaki piękny jest ten materiał tutaj. Wygląda jak jakaś taka gruba cerata. Nie wiem do czego, do wykładania czego, ale naprawdę wydaje się, jakby można było z niej krew zmywać szlauchem. No rewelacja. No i dobra, teraz uwaga, kolejne różnice między J100 a J105. Ten samochód nie ma żadnej poduszki powietrznej, ma 0 sztuk airbagów. Nie ma w kierownicy, nie ma tutaj, nie ma bocznych, nie ma żadnych poduszek powietrznych. Jeżeli chodzi o napęd, to mamy właściwie standardowy napęd w pozycji H2, czyli napęd na tył. Potem jest H4, czyli napęd na 4 koła, zblokowany przód z tyłem, jeżeli są oczywiście załączone piasty do przedniego mostu. Potem jest N, czyli neutralny bieg luz i potem jest L4, czyli reduktor terenowy. Biegi są na szczęście normalnie, jest ich 5, ale absolutnym przebojem jest ta konsola środkowa, która jest tak uboga, że w żadnej wersji europejskiej setki nie było nigdy tak ubogiej konsoli. Już pomijam, że to jest dziura, bo to wynika z jakichś tam elementów, które tutaj były zamontowane, kiedy ten samochód jeszcze służył w ONZ-cie. Ale zachwycają mnie i pokrętła do regulacji klimatyzacji, które są tak szeroko rozłożone. Oczywiście klimatyzacja jest ręczna, włączana z łapy. No i mamy zaślepeczki. Cyk, cyk, cyk i cyk. No troszkę wpadły, to nie szkodzi. No i tak naprawdę z wyposażenia mamy tylko dodatkową nagrzewnicę na tył, żeby tamci z tyłu ewentualnie nie marzli podczas latania po tych wydmach, no bo na wydmach bywa zimno na pustyni. Prawdopodobnie dołożonym elementem jest sterowanie przednimi szybami za pomocą elektrycznych silniczków. Tu są przyciski do obsługi tego. No i tutaj w drzwiach też są po dwie zaślepki. Jedna jest od korby, a druga jest nie wiem od czego. Ale te boczki drzwiowe również są takie mega ultra spartańskie.
Jeżeli chodzi o regulację lusterka, to odbywa się ona w ten sposób, że się bierze łapą i się rusza tym lusterkiem, tym szkłem po prostu za pomocą własnej ręki. Nie ma żadnego dzyndzla, żadnej elektrycznej regulacji, żadnego joysticka, nic z tych rzeczy. No i zegary, które chyba też są prostsze niż w normalnej setce, bo mają mniej kontrolek, ale mają poziom paliwa, mają oczywiście poziom ładowania, mają obrotomierz, ciśnienie oleju i temperaturę wody. I to jest wszystko, bo po co więcej? Kolejny dobry skit w tym samochodzie się kryje pod klapką wlewu paliwa, konkretnie pod korkiem. Tutaj widzimy taką przesłonę. Jak się tę przesłonę troszkę uchyli, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, pewnie nie będzie tego zbyt dobrze widać, ale spróbuję pokazać, to tam w środku widać dwa otwory. No nie widać tego stąd, ale musicie mi wierzyć na słowo. Jest lewy otwór i prawy otwór. Nie wystarczy po prostu wrzucić tam, nie wystarczy tam wcisnąć pistoletu i lać, tylko trzeba właściwie lać i celować w te otwory, bo są dwa zbiorniki paliwa. Są dwa zbiorniki paliwa, które łącznie mają pojemność, uwaga, 145 litrów, więc jedno tankowanie tego samochodu, no to tak naprawdę nawet 500 plus nie starczy na to. A tutaj się znajduje przełącznik do przełączania między zbiornikami, ten z napisem sub. Jak nam się jeden zbiornik kończy, to drugi się powinien uaktywnić, teoretycznie, albo coś. A tu są zaślepki, jeszcze jest ich więcej. O, zaślepki, ale ładne. W ogóle polecam Wam ulicę Księżnej Anny na Targówku Fabrycznym, to jest bardzo ładnie. A najładniejszym tutaj budynkiem jest rogatka kolejowa XIX-wieczna, która tutaj sobie stoi, taka dosyć ukryta w zaroślach. Jest naprawdę super, bo jest cała z czerwonej cegły i jest bardzo ładnie zachowana. Świetne miejsce, naprawdę zdecydowanie polecam. Tak w ogóle tak się składa, że mam dzisiaj urodziny, więc to jest mój prezent na moje urodziny. Dzisiaj kończę tyle lat i w ramach mojego prezentu będę sobie teraz jeździł tym fantastycznym, genialnym, wspaniałym Land Cruiserem z Organizacji Narodów Zjednoczonych. Będę piłował tego 4,5 z wózka widłowego do odcinki. Jedziemy. Ja nie wiem, czy ja mogę w tym na głowie jeździć, bo trzeba mieć widoczność 180 stopni, żeby móc jechać samochodem, a to trochę przeszkadza. Nie wiem, jak Arabowie tym jeżdżą. No ale dobra, będę teraz jeździł 105. W sumie to jest naprawdę spełnienie mojego marzenia, bo strasznie lubię te Land Cruisery. Miałem kiedyś dawno temu Land Cruisera, ale oczywiście nie tego dużego, tylko tego małego. I cyk, fik, pach, zapalamy i lecimy. Jadę pod słońce, to sobie opuszczę blendę przeciwsłoneczną, pewnie nie ma na niej nic. Tak, oczywiście nie ma na niej ani oświetlenia, ani lusterka, ani w ogóle niczego, jest po prostu taki kawał dermy, <laughs> jak cały ten samochód, to jest prześmieszne. No i ogólnie czuję się dziwnie w tym samochodzie, bo to się czuję, że się jedzie Land Cruiserem, to czuję się, że to jest kawał skurczybyka, ale zarazem jakbym trochę amerykańskim wozem jechał, bo jest ten duży silnik benzynowy, a jednak mój Land Cruiser to mi się kojarzy z dieslem.
To jest rzadkość bardzo w tym samochodzie, ten 1 FZ, zdecydowanie. No i ogólnie to jest wóz, który kompletnie nie przystaje do europejskich warunków, bo jest wielki, ogromny, ciężki i jeździ w sumie tutaj u nas po asfalcie. Także w naszych warunkach to jest rzeczywiście jakieś auto, żeby zmotać i na wyprawę pojechać, bo tak naprawdę nasze warunki drogowe, jako kraju cywilizowanego, no nie skłaniają nas do tego, żeby jeździć takimi sprzętami. Raczej skłaniają nas do tego, żeby jeździć albo autami osobowymi, albo jakimiś eleganckimi crossoverami. A jazda takim wozem to jest taki trochę overkill mocny, bym powiedział. Tak naprawdę, że nie potrzeba takiego samochodu do Polski. No, odejścia to on nie ma. Także w naszych warunkach to jest pojazd kolekcjonerski, albo rekreacyjny, albo właśnie, tak jak mówiłem, do dalekiej turystyki. Natomiast w krajach, gdzie infrastruktura drogowa jest tragiczna, gdzie jeździ się po pustyni, albo po błocie, albo po piachu, no to takie samochody są po prostu używane jako użytkowe, bo normalny dostawczak typu Ducato nie przejedzie, a to przejedzie. Być może pamiętacie mój film z Daihatsu Extol, w którym to filmie narzekałem na to, że nie możemy mieć w Europie ładnych, małych K-cars, bo każdy chce być większy, lepszy od innych, mieć większy samochód i tak dalej. To ten film będzie odwróceniem tego filmu z Daihatsu Extol, bo ja powiem, że jeżdżąc tym Land Cruiserem po mieście, gdzie on jest do tego miasta kompletnie niedostosowany, czuję się w nim wspaniale, ponieważ on budzi taki respekt na drodze. Nie dość, że jest wielkim, ogromnym Land Cruiserem, to jeszcze z zewnątrz wygląda właśnie tak niebogato, tylko tak roboczo, więc nie dość, że wzbudza respekt byciem Land Cruiserem, to jeszcze wygląda jak Land Cruiser robotnik, jak Land Cruiser kafelkarz, więc to jest w nim wspaniałe, że tak naprawdę jeżdżąc nim teraz, to ja się kompletnie nie muszę obawiać tego, że nie wiem, ktoś mi zajedzie, albo mi ktoś po złości zahamuje, albo coś takiego. Nikt tego nie zrobi. Powiem Wam, że w ogóle mi nie przeszkadza to, że w tym samochodzie muszę zmieniać biegi. W tych Toyotach, jeżdżę Toyotami tyle lat, nic nie jest denerwujące. Jadę i wszystko mi się podoba, jadę i wszystko działa. Jadę i nie ma żadnej rzeczy, która byłaby taka głupia, zła i skandaliczna. Wszystko jest zawsze zrobione w taki sposób, żeby człowiek się w tej Toyocie czuł jak w domu. I tutaj też rzeczywiście tak jest. Znalazłem pierdolnik z gratami. Bardzo ładne miejsce. Nie powiem Wam jaka ulica, ale fajnie tu jest. Dobrze, pojedźmy teraz w takim razie kawałek po wertepach, po drodze bez asfaltu, bo to jest w sumie naturalne środowisko tego samochodu. On przejeżdża z jednego miasta do drugiego w jakimś kraju bliskowschodnim, targanym wojną typu Jemen albo Oman, albo w Afryce, gdzie też z jednego miasta do drugiego odległość 80 km jedzie się 8 godzin albo coś podobnego. I do tego celu właśnie służą takie Land Cruisery. Oczywiście lokalni muszą jechać znacznie gorszym transportem, ale przeważnie jacyś przedstawiciele albo władz, albo samorządowych, albo pozarządowych organizacji latają czymś takim. No i oczywiście w tym terenie ten wóz sobie radzi jak ryba we wodzie. Dobre są klimaty na tym Elsnerowie, to Wam prawdę powiem. Uuu, idę to zobaczyć, poczekajcie.
No tu jest za łańcuchem wszystko, ale zobaczcie, jaki ładny opuszczony budynek, chyba prawdopodobnie były wojskowy. Nic już z nim nie ma, ale prezentuje się godnie. Jak coś, to Paskudnik Warszawski dalej jest na paskudnik.com. Także sobie go sprawdźcie. I to już wszystko na dziś, to chciałem Wam powiedzieć o Land Cruiserze J105 ze sztywnym mostem z przodu, silnikiem 1FZ, prosto z Organizacji Narodów Zjednoczonych, prosto z Ukrainy, w stanie prawdziwym, oryginalnym, fantastycznym i wspaniałym. Ten wóz zachwycił mnie tym, że jest taką super czystą treścią. Brak formy, sama treść, sama praktyczność, samo gęste, tak gęste, aż się pasek na pompie grzeje. Wejdźcie sobie na sklep.zlomnik.pl, kupcie sobie mój doradnik kupywacza samochody używane i zabytkowe, bo jest świetny i kosztuje tylko 14,90 zł. Nara.